Słuchajcie, Pompa Team rośnie w siłę. Z nami są special gracze. Przedstawcie się, chłopaki.
Prokiller.
Kritow.
Pewor.
Przemek.
Luk 1.
I Adiko.
A nie, ten to dobra.
A ja to tylko.
Jak długo ćwiczyliście, żeby w końcu się w tym momencie pokazać, zaprezentować swoje umiejętności?
2 dni.
A tak na serio było łączone.
Ja dłużej sałatę robię niż ty.
Ja powiem prezesie, to ja wytłumaczę. Te dwa chłopaki już grają są trzeci miesiąc, tak?
No.
To jesteście razem trzeci miesiąc, tak? Jak w ogóle wygląda?
W kanterku, w kanterku. Kryjemy jednego side'ika.
Oni się kryją nawzajem, a wy?
2-3 dni graliśmy?
Oni tutaj 2-3 dni. A tak na serio znają się długo, nie?
No tak trenowo 2-3 dni, ale
No, gramy.
Ale ile się znacie?
my z Peworem znamy się no już z parę lat, co?
No, 2-3 lata.
No.
A ja jestem przed dzień przed.
Stan
Ja ich.
To ile tak mniej więcej wspólnie trenujecie, tak siadacie od tych 2, 3 dni, tak to określmy.
No to zależy, jak kto ma czas, tak? Jak dużo każdy ma czas, no to nawet po 5 godzin, albo po 4 mecze, no zależy, no. Każdy się dostosuje, żeby każdy miał ileś tam czasu, tak? Żeby każdy mógł sobie pograć.
To jest bąk!
Czemu powstała ta drużyna? I czy uważacie się za profesjonalny team, który tak naprawdę niedługo będzie lepszy od Virtusów?
Normalnie.
No proszę, jaki luzak, tak? No słucham.
No, że tak.
Kiedy można was zobaczyć tak stuprocentowo w akcji?
Na PGA w Poznaniu.
W Poznaniu.
Mhm.
Będziemy teraz trenować.
Na poważnie.
I na pewno no, pokażemy tam.
Pokażemy, co potrafimy w końcu, nie?
Nie to załatwiłeś bilety?
Co?
Załatwiłeś im bilety na PGA.
Nie.
Sami mieliście sobie załatwić te bilety chyba, tak słyszałem?
Tak, z kwalifikacji, wszystko to. Nas
Kwalifikacji, no.
Swoje źródło mamy.
zapraszają, no, mamy swoje dojścia, także ten. Damy radę.
Słuchajcie, Pompa Team już niedługo na PGA. Zobaczymy, co potrafią, oby im się udało, bo naprawdę widzę, że idea chłopaków jest wielka, siła w nich drzemie mocna, więc w takiej sytuacji, co, życzę wam tylko szczęścia. No, mam nadzieję, że w końcu rozgromicie tych Virtusów i jednak zajmiecie należyte miejsce w panteonie sportowców. Żółwik. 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 Żółwik.
Get out the way, bitch, get out the way.